Z dniem swej woli nazywamy.
Oto spada nocna pora, więc ze łzami Cię błagamy.
Nie bierz życia nam światłości, gdy nas brzemię winy gniecie, gdy nie myślim o wieczności, uwikłani w grzechów siecie.
By do wiecznej dojść nagrody, do bram nieba niech kołaczem unikamy wszelkiej szkody i zmywamy grzechy płaczem.
Spraw to, Ojcze miłościwy, Synu Ojca Boże żywy, z Duchem Świętym, co społecznie królujecie na wiek wiecznie. Amen. Rzekł Pan do Pana mego łaskawym, swym głosem siądź mi przy boku prawym.
Aż Twoje wszystkie zuchwałe wrogi dam za podnóżek pod Twoje nogi.
Berło Twej mocy wydam Syjonu, świat cały padnie u Twego tronu.
A Ty używać będziesz praw swoich, wśród nieprzyjaciół panując Twoich.
Skoro rozpoczniesz Twe panowanie, przy Tobie lud Twój w jasności stanie.
Nim jeszcze zorzy świecić kazałem, Ciebie z wnętrzności moich wydałem.
Pan to poprzysiąg Jego zaś mowa, danego nigdy nie cofnie słowa.
Ty jesteś kapłan do końca wieka, według obrządku Melchizedeka.
Przy Twej prawicy Pan jest nad Pany, w dzień gniewu swego zetrze tyrany.
Sąd swój rozciągnie po całym świecie i nieposłuszne narody zgniecie.
Pyszną na ziemi głowę poniży, która mu jego chwały ubliży.
Z mętnej po drodze pić będzie rzeki, dlatego głowę wzniesie na wieki.
Chwała bądź Bogu w Trójcy jedynemu, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak od początku była, tak i ninie, i na wiek wieków niechaj zawsze słynie.
Całym Cię sercem chwalić będę, Panie, gdzie rada mędrców, gdzie cały zbór stanie.
Wielkość niezmierna dzieł Boga Jakuba, którymi władnie jak mu się podoba.
Co pocznie wszystko pełne jest zacności, pełne uwielbień wiek sprawiedliwości.
Jego nie przetrwa żadna na ziemi, wieczną pamiątkę sprawi cudy swymi.
Pan dobrotliwy, Pan to miłosierny, karmi hojnie bogaci lud wierny.
Stateczny w słowie coraz postanowił, wiecznymi czasy tego nie odmówił.
Moc swą okazał, gdy wygnał pogany, a ten kraj synom Izraela dany.
Sprawy rąk Jego prawdą miarkowane, a zaś słusznością prawa prostowane.
Te się na wieki żadnych lat nie boją, bo na słuszności i na prawdzie stoją.
Pan sługi swoje z niewoli wybawił i dla nich wieczny testament zostawił.
Imię ma straszne i pełne świętości, a bojaźń Boża początkiem mądrości.
Ci, co z niej biorą wzór życia na ziemi, będą od wszystkich wiecznie chwalonymi.
Chwała bądź Bogu w Trójcy jedynemu, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak od początku była, tak i ninie, i na wiek wieków niechaj zawsze słynie.
Szczęśliwy i nie zna kaźni, kto w pańskiej żyje bojaźni.
Najmilsza jemu jest droga, iść według przykazań Boga.
Krew jego zacna na ziemi, porówna zawżdy z możnymi.
Ród się cnotliwych rozpleni i będą błogosławieni.
Dom jego będzie obfity, w zbiory i trwałe zaszczyty.
A cześć poczciwego człeka pójdzie od wieka do wieka.
Niechaj noc zaćmi mgły swymi, światło jest nad cnotliwymi.
Zawsze im Pan jest życzliwy, litośny i sprawiedliwy.
Człek miły pełen wesela, gdy drugim swego udziela.
W słowie się swoim tak rządzi, że co wyrzecze nie zbłądzi.
Ludzka pamięć jego sprawy, uwieczni był to mąż prawy.
I złego język nie trwoży, bezpieczny w nadziei Bożej.
Stateczność jego cnej duszy żadną się rzeczą nie wzruszy.
Wydoła złej chwili snadnie, aż nieprzyjaciel upadnie.
Rozsypał swoje szczodroty na wdowy biedne sieroty.
Przeto uczynnością słynie i chwała jego nie zginie.
Zły na to patrząc boleje, zgrzyta z zazdrości sinieje.
Taki, co w głowie uradzi, do skutku nie doprowadzi.
Chwała Ojcu i Synowi oraz Świętemu Duchowi.
Jak na początku, tak ninie i na wieki niechaj słynie.
Chwalcie, o dziadki, Najwyższego Pana, niech Mu jednemu cześć będzie śpiewana.
Niech imię Pańskie przebłogosławione na wszystkie wieki będzie pochwalone.
Gdzie wschodzi słońce i kędy zapada, niechaj świat boską chwałę opowiada.
Pan ma narody wszystkie pod nogami, Jego się chwała wznosi nad gwiazdami.
I któż się z Panem tym porówna, który wysoko siedząc swej niebieskiej góry.
I co na niebie, i co jest na ziemi, oczy ma widź nieuchronionymi.
On ubogiego z nędzy wyprowadzi i z książętami na ławie posadzi.
On niesie radość dla niepłodnej matki, miłe w jej dom rozmnażając dziatki.
Chwała bądź Bogu w Trójcy jedynemu, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak od początku była, tak i ninie, i na wiek wieków niechaj zawsze słynie.
Boga naszego chwalcie wszystkie ziemie, daj Mu cześć winną całe ludzkie plemię.
Bo litość Jego nad nami stwierdzona, a prawda Pańska wiecznie uiszczona.
Chwała bądź Bogu w Trójcy jedynemu, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak od początku była, tak i ninie, i na wiek wieków niechaj zawsze słynie.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, trzeba, aby Chrystus królował, aż położy wszystkich nieprzyjaciół pod swoje stopy. Jako ostatni wróg zostanie pokonana śmierć. Wszystko bowiem rzucił pod stopy Jego. Kiedy się mówi, że wszystko jest poddane, znaczy to, że z wyjątkiem tego, który mu wszystko poddał. A gdy już wszystko zostanie mu poddane, wtedy i sam Syn zostanie poddany temu, który Synowi poddał wszystko, aby Bóg był wszystkim we wszystkich. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Tron Twój, o Panie, trwa na wieki wieków.
Tron Twój, o Panie, trwa na wieki wieków.
Berło Twego królestwa, berło sprawiedliwe.
Trwa na wieki wieków.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Tron Twój, o Panie, trwa na wieki wieków.
Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi.
Uwielbiaj, duszo moja, sławę Pana mego. Chwal Boga Stworzyciela tak bardzo dobrego. Bóg moje jedyna otucha, Bóg mi rozkoszą serca i weselem ducha. Bo mile przyjąć raczył swej sługi pokorę, łaskawym okiem wejrzał na Dawida córę. Przeto wszystkie narody, co ziemię osiędą, odtąd błogosławioną mnie nazywać będą. Bo wielkimi darami uczczono od tego, którego moc przedziwna święte imię Jego. Którzy się Pana boją, szczęśliwi na wieki, bo z nimi miłosierdzie z rodu w ród daleki.
Na cały świat pokazał moc swych ramion świętych, rozproszył dumne myśli głów pychą nadętych. Wyniosłych złożył z tronu, znikczemnił wielmożne, wywyższył wielmożnił w pokorę zamożne. Głodnych nasycił hojnie i dobra spanoszył, bogaczów z niczym puścił i nędznie rozproszył.
Przyjął do łaski sługę Izraela cnego, wspomniał nań, życzył mu miłosierdzia swego.
Wypełnił, co był przyrzekł niegdyś ojcom naszym, Abrahamowi z potomstwem jego wiecznym czasem.
Wszyscy śpiewajmy Bogu w Trójcy jedynemu. Chwała Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, tak zawsze niech będzie, teraz i na wiek wieków niechaj słynie wszędzie.
Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Błagajmy Chrystusa Króla, który jest przed wszystkim i w którym wszystko ma istnienie, i wołajmy. Przyjdź królestwo Twoje, o Panie.
Przyjdź królestwo Twoje, o Panie.
Chryste nasz Królu i Pasterzu, zgromadź swój lud ze wszystkich stron świata i obdarz go prawdą i życiem. Przyjdź królestwo Twoje, o Panie. Wodzu nasz i Zbawicielu, odnów swój lud, uzdrów chorych, odnajdź zagubionych, strzeż mocnych. Wezwij tych, co są daleko, zgromadź rozproszonych, chwiejnych umocnij. Przyjdź królestwo Twoje, o Panie. Wieczny Sędzio, kiedy przekażesz królowanie Bogu Ojcu, weź nas do swojej chwały i daj nam posiąść królestwo przygotowane dla nas od założenia świata.
Przyjdź królestwo Twoje, o Panie. Król pokoju, zniwecz wojny i ogłoś swój pokój narodom.
Przyjdź królestwo
Twoje, o Panie. Jezu Chryste, pierworodny spośród umarłych, przyjmij zmarłych do chwały Twego zmartwychwstania.
Przyjdź królestwo
Twoje, o Panie. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie,
święć się imię Twoje, królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
przyjdź
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
I
nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty postanowiłeś wszystko poddać umiłowanemu Synowi Twojemu, Królowi Wszechświata. Spraw, aby całe stworzenie wyswobodzone z niewoli grzechu Tobie służyło i bez końca Ciebie chwaliło. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi tym triumfów dzięki czci.
A równemu im Duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony.